Ścios! Weź mnie zduchuj!
Jesteś pewny? To niebezpieczne.
To jedyny sposób.
Aj!
Mam pytanie.
Nie odpowiem na nie. Zduchuj mnie, ścios!
To coś dosłownie zmieni Reja w ducha?
Spowolni jego rytm serca do jednego uderzenia na godzinę. Dzięki temu Rej czasowo wejdzie do świata duchów.
Wow. Będę mógł załatwić nasz problem z Tildą przez jej duchowy zadek i wyślę ją za duchowe drzwi. Zduchuj mnie, ścios!
Fuj.
Okej. Chcecie zobaczyć staroświecką walkę duchów?
O, tak!
Walka!
Szykuj się, misiaczku, zaraz ci podbiję oczęta!
Mika, naprawdę musisz wrócić.
Dlaczego nie jestem okej?
Nie jesteś niezniszczalny, kiedy jesteś duchem.
Ej, co? Dlaczego nie powiedziałeś?
Słodkich snów, żeglarzu!
Tildo, nie chcę być niemiła, ale musisz odejść.
Wow! Ciekawe, jaka jesteś niemiła.
Nie powinnaś tu być, musisz iść dalej.
Nie mogę! Aż odhaczę tę listę rzeczy, które chciałam zrobić za życia.
Odhaczyłaś całą listę, a teraz dodajesz nam nowe rzeczy.
Wcale nie.
Ej, sprawdzimy co z Rejem?
Pewnie jest spoko.
Coś mu się śni.
Tak, pewnie goni listonosza.
Nie chcesz iść w zaświaty?
O, bardzo bym chciała. Ale tak naprawdę ciągle dodaję coś, bo to, czego naprawdę chcę, jest niemożliwe.
Polizać się w łokieć też nie umiem. Ja cię polizałem!
Ale to, czego naprawdę pragnę, to zjeść słynną mięsną marchewkę ze Swellview.
Sorki, co?
Mięsną marchewkę!
No więc raz na 17 lat ziemia w Swellview rodzi wielkie marchewki.
I co?
Nie wszyscy to wiedzą, ale jak będziesz piekł taką marchew przez 3 dni, zmieni się w mięso.
Jakie mięso?
Mówiłem jedno pytanie. Wrócę za 10 godzin.
Mam to grillować 10 godzin?
Mówiłem jedno pytanie.
Mój tata z moim bratem właśnie pieką mięsną marchew na naszym tarasie.
Cóż, to brzmi bardzo pychusia, ale ten duch nie ma brzusia.
Widzisz? Jedzenie przelatuje przeze mnie.
Mam to samo po nacho ball.
Okej, w skrócie schwytam twojego ducha, zmienię go w ciecz, ktoś się wypije, nauka, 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 a ty będziesz w jego ciele.
Wow! Nauka przeszła długą drogę, odkąd wiercili dziurę w głowie, by leczyć czkawkę.
Okej, ale potrzebujemy kogoś, żeby cię wypił i wpuścił cię.
Nie ja!
Nie ja! Co, nie jajujemy?
Ej, to mięso jest z górnej szuflady. Nie do wiary, że upiekło się na swoim tarasie, tatku.
Jakoś dziwnie mówisz.
Mówię tak normalnie, jak kanapka z indykiem.
Wcale nie, brzmisz idiotycznie.
To dlatego, że dostał rolę w szkolnej sztuce.
Bystro jesteś, fasolko.
Ta, Miles gra sekretarkę z lat 20.
Tak.
Ta sztuka będzie wystrzałowa. Załatwię ci miejsce w pierwszym rzędzie. Możesz przyprowadzić dziewczynę.
Mówisz o mamie?
Zamknij się i zjedz ostatni kęs.
Tak, szybko, szybko!
Nie, rozkoszuj się.
Poszła już?
Nie wiem.
Papaśku, tatuśku!
Nie.
Kazaliście mi wypić Tildę?
Nie masz racji, ale już
Nie mogę uwierzyć, co zrobiliście.